Wiatr, jako potężna i nieokiełznana siła natury, od zawsze fascynował ludzkość i był obdarzany różnorodnymi znaczeniami w różnych kulturach i systemach wierzeń. Jego symboliczne znaczenie jest niezwykle bogate i złożone, przeplatając się z wieloma dziedzinami ludzkiego życia, od religii i filozofii po psychologię i sztukę. Znaczenia wiatru w różnych kontekstach: ezoteryka, mistycyzm, duchowość. Oddech życia. Wiatr często utożsamiany jest z oddechem życia, duchem świętym, a nawet siłą twórczą kosmosu. Zmiana i przemiana symbolizuje przemijanie, cykliczność życia i śmierci, a także konieczność zmiany i rozwoju. Inspiracja i natchnienie. Wiatr jest postrzegany jako źródło inspiracji, niosący ze sobą nowe idee i wizje. Alchemia, siła transformująca. W alchemii wiatr symbolizuje siłę, która przekształca materię, prowadząc do doskonałości. Gnożą i teozofia, nume. W gnozie wiatr jest utożsamiany z pneumą, boską iskrą obecną w każdym człowieku. Psychologia, nieświadomość. Wiatr może symbolizować nieświadome aspekty naszej psychiki, impulsy i emocje, które trudno ująć w słowa. Zmiana i rozwój, podobnie jak w innych kontekstach, wiatr jest związany z procesem przemiany i osobistego rozwoju. Filozofia, logos. W niektórych filozofiach wiatr jest postrzegany jako manifestacja kosmicznego porządku, logosu. Szamanizm, okultyzm, hermetyzm, siła duchowa. W tych tradycjach wiatr jest często postrzegany jako potężna siła duchowa, którą szamani i magowie mogą wykorzystywać w swoich praktykach. Astrologia. Zmiana i ruch. Wiatr jest związany z żywiołem powietrza, który symbolizuje zmianę, ruch i komunikację. Religie i mity, bóstwa wiatru. W wielu kulturach istnieją bóstwa związane z wiatrem, na przykład grecki Eol czy nordycki Njord. Siły natury. Wiatr jest często utożsamiany z różnymi siłami natury, takimi jak burze, wichury czy podmuchy. Wspólne wątki w symbolice wiatru: ruch i zmiana. Niezależnie od kontekstu, wiatr zawsze jest związany z ruchem, zmianą i dynamiką. Siła i potęga. Wiatr jest postrzegany jako potężna siła, która może zarówno niszczyć, jak i tworzyć. Nieuchwytność. Wiatr jest nieuchwytny, trudny do złapania i okiełznania, co czyni go symbolem tajemnicy i transcendencji. Oddech życia. Wiatr jest często utożsamiany z oddechem życia, energią witalną. Podsumowując, wiatr jest jednym z najstarszych i najbardziej uniwersalnych symboli w historii ludzkości. Jego znaczenie jest niezwykle bogate i wielowymiarowe, odzwierciedlając złożoność ludzkiej psychiki i naszego związku ze światem naturalnym. Wiatr, od wieków kojarzony z żywiołem powietrza, pełnił w magii i różnych praktykach duchowych niezwykle istotną rolę. Jego nieuchwytność, siła i zdolność do przemiany czyniły go zarówno symbolem, jak i potężnym narzędziem magicznym. Znaczenie wiatru w magii: zmiana i transformacja. Wiatr symbolizuje przemijanie, cykliczność życia i śmierci, a także konieczność zmiany i rozwoju. W magii wykorzystywany jest do przyspieszenia procesów przemiany, zarówno w świecie zewnętrznym, jak i w nas samych. Komunikacja. Wiatr jest postrzegany jako nośnik informacji i myśli.
Może być używany do komunikacji z duchami, aniołami lub siłami natury. Oczyszczanie. Wiatr ma moc oczyszczania przestrzeni, przedmiotów i osób z negatywnej energii. Inspiracja. Wiatr jest źródłem inspiracji, niosącym ze sobą nowe idee i wizje. Ruch i energia. Wiatr symbolizuje ruch, dynamikę i energię życiową. Może być wykorzystywany do pobudzenia energii w trakcie rytuałów. Zastosowanie wiatru w rytuałach. Rytuały oczyszczania. Wiatr może być używany do oczyszczania pomieszczeń, kryształów, narzędzi magicznych oraz samego praktykującego. Wystarczy otworzyć okno, by pozwolić wiatrowi przepłynąć przez przestrzeń, zabierając ze sobą wszelkie negatywne energie. Rytuały przywoływania. Wiatr może służyć do przywoływania duchów, aniołów lub sił natury. Można to zrobić poprzez wizualizację wiatru przynoszącego pożądaną energię lub poprzez intonowanie odpowiednich mantr i modlitw. Rytuały zmiany. Wiatr może być wykorzystany w rytuałach związanych ze zmianą pracy, miejsca zamieszkania, czy też zakończeniem pewnego etapu życia. Rytuały związane z komunikacją. Wiatr może być używany do ułatwienia komunikacji z innymi ludźmi, a także do otrzymywania wiadomości od wyższych mocy. Rytuały związane z podróżami. Wiatr jest często kojarzony z podróżami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Może być używany do ułatwienia podróży astralnych lub do przywołania przewodników duchowych, co daje praca z wiatrem zwiększenie intuicji. Praca z wiatrem może wyostrzyć intuicję i zdolności jasnowidzenia. Pogłębienie więzi z naturą pozwala na nawiązanie głębszej więzi z siłami natury i poczucie jedności ze wszystkim, co żywe. Oczyszczenie energii. Regularne praktyki z wykorzystaniem wiatru mogą pomóc w oczyszczeniu aury i usunięciu blokad energetycznych. Wzrost kreatywności. Wiatr może inspirować do twórczego działania i poszukiwania nowych rozwiązań, co tworzy praca z wiatrem harmonię. Praca z wiatrem może przyczynić się do osiągnięcia wewnętrznej harmonii i równowagi, zmiany na lepsze. Może przyspieszyć pozytywne zmiany w życiu. Głębsze zrozumienie siebie. Pozwala na lepsze poznanie siebie i swoich potrzeb. Do wiatru przypisana jest czakra gardła, często kojarzona z wiatrem ze względu na swoją lokalizację i funkcję, to przez nią wyrażamy siebie, nasze myśli i emocje. Kolor tej czakry to niebieski lub jasnoniebieski, a związanymi z nią zwierzętami są motyl, delfin i ptak. Następnie do wiatru przyłączona jest sefira Czakme. W kabale Czakme jest drugą sefirą i reprezentuje boską mądrość. Wiatr, jako nośnik informacji i myśli, często jest z nią łączony kolor niebieski. Jest to najbardziej oczywisty kolor związany z wiatrem, symbolizujący niebo, przestrzeń i nieskończoność. Zwierzęta, rośliny i wiatr. Zwierzęta, oprócz wspomnianych wcześniej motyla, delfina i ptaka, do wiatru często są przypisywane także konie, symbolizują wolność, szybkość i nierozerwalny związek z żywiołem powietrza. Wilki są uważane za zwierzęta duchowe związane z wiatrem, symbolizujące intuicję i Wolność orły, jako króle ptaków, orły są symbolem władzy, siły i zdolności do patrzenia z wyżej perspektywy rośliny. Bambas swoim prostym i G kształtem symbolizuje elastyczność i zdolność do przystosowania się do zmieniających się warunków, podobnie jak wiatr mięta, kojarzona z odświeżaniem i oczyszczaniem, często wykorzystywana w rytuałach związanych z żywiołem powietrza lawenda, znana ze swoich uspokajających właściwości, często używana w praktykach magicznych związanych z komunikacją i inspiracją runy, przedmioty i planety runy, Ansuz, runa związana z komunikacją, inspiracją i boską mądrością Raido, symbolizuje podróż, drogę i ruch, co doskonale odzwierciedla naturę wiatru przedmioty, dzwonki wiatrowe, ich dźwięk kojarzy się z wiatrem i często są wykorzystywane w praktykach oczyszczania i harmonizacji przestrzeni pióra, są symbolem lekkości, wolności i komunikacji z wyższymi sferami kadzidła, zapachy takie jak szałwia, cedr czy jałowiec są często używane w rytuałach związanych z żywiołem powietrza planety, Merkury, planeta komunikacji, myśli i intelektu Uran, planeta zmian, innowacji i rewolucji. Liczby związane z wiatrem 3, liczba uważana za magiczną i związaną z trójpodziałem świata, niebo, ziemia i podziemia 7, liczba duchowa, często kojarzona z cyklami i pełnią. Pamiętaj, że powyższe są jedynie przykładami i różne tradycje mogą przypisywać wiatrowi różne znaczenia. Jak wykorzystać tę wiedzę? Medytacja. Wizualizuj siebie stojącego na wietrze, czując jego moc i energię rytuały. Wykorzystaj symbole związane z wiatrem, takie jak pióra, dzwonki wiatrowe czy kadzidła, w swoich praktykach magicznych. Swój ołtarz, zgromadź przedmioty związane z wiatrem, aby stworzyć ołtarz poświęcony temu żywiołowi. Połącz się z naturą, spędzaj czas na świeżym powietrzu, czując wiatr na swojej skórze. Grecka mitologia Anemoi. W mitologii greckiej wiatrami rządziła grupa bogów zwanych Anemoi. Każdy z nich był odpowiedzialny za inny kierunek wiatru. Boreasz, bóg wiatru północnego, często przedstawiany jako starzec z długą, białą brodą, przynoszący zimno i burzę. Notos, bóg wiatru południowego, przynoszący ciepło i deszcz. Zefir, bóg wiatru zachodniego, delikatny i łagodny, zwiastun wiosny. Euros, bóg wiatru wschodniego, ciepłego i suchego. Eol, bóg wiatrów, który według legendy miał pod swoją kontrolą wszystkie wiatry i mógł je uwięzić lub uwolnić według własnej woli. Mitologia rzymska Aeolus, rzymski odpowiednik greckiego Ioule, również był bogiem wiatrów, który mieszkał na wyspie Aeoliventus. Rzymianie używali tego imienia na określenie wiatru jako zjawiska naturalnego, ale także jako imienia bóstwa. Mitologia nordycka Njord, bóg morza, wiatru i płodności, jeden z najważniejszych bogów w nordyckim panteonie. Sul, bogini słońca, światła i wiatru, żona Njorda Forseti, syn Baldra, bóg sprawiedliwości i zgody, który często był przedstawiany jako mediator w sporach, choć nie był bezpośrednio związany z wiatrem. Jego imię oznacza siedzący z przodu, co może nawiązywać do jego roli jako obserwatora i arbitra, podobnie jak wiatr, który wszystko widzi i wszystko wie. Słowiańska Mitologia Strzybóg, słowiański bóg wiatru, ojciec wszystkich wiatrów podwodny. W niektórych wierzeniach słowiańskich wiatr był utożsamiany z podwodnym demonem zamieszkującym głębiny mórz i oceanów. Inne kultury. W wielu innych kulturach na całym świecie istniały bóstwa związane z wiatrem, na przykład w mitologii azteckiej był to Ehekatl, w mitologii hinduskiej Weju, a w mitologii japońskiej Fujin. Dlaczego wiatr był tak ważny w mitologiach różnych kultur? Siła natury. Wiatr jest jedną z najbardziej potężnych sił natury, która może zarówno dawać życie, jak i niszczyć. Nieprzewidywalność. Wiatr jest nieprzewidywalny i zmienny, co czyni go tajemniczym i budzącym respekt. Symbolika. Wiatr jest często kojarzony z takimi pojęciami jak zmiana, wolność, inspiracja i duchowość. Bogowie i boginie wiatru byli więc nie tylko personifikacją tego żywiołu, ale także symbolem wielu ważnych aspektów ludzkiego życia. Wiatr a energia chi. Połączenie żywiołów w filozofii chińskiej. Wiatrowi jest zdecydowanie przypisywana energia życiowa, czyli chi, często tłumaczone jako energia życiowa lub oddech życia, jest fundamentalnym pojęciem w taoizmie, feng shui i tradycyjnej medycynie chińskiej. To uniwersalna siła, która przenika wszystko, co istnieje, zarówno świat materialny, jak i niematerialny. Wiatr jako jeden z pięciu podstawowych żywiołów, obok wody, ognia, ziemi i metalu, jest uważany za nośnik chi. Jego nieustanny ruch i zdolność do przenoszenia nasion i pyłku symbolizują przepływ energii. Cykl życia. Wiatr jako symbol ruchu i przemiany. Ruch i zmiana. Wiatr jest w ciągłym ruchu, co odzwierciedla dynamiczny charakter chi, symbolizuje zmiany, przemiany i rozwój. Oddech życia. Wiatr jest często kojarzony z oddechem, który jest niezbędny do życia. W taoizmie oddech jest postrzegany jako most łączący ciało, umysł i ducha. Oczyszczanie. Wiatr ma zdolność oczyszczania powietrza i rozpraszania zanieczyszczeń, co w kontekście chi oznacza oczyszczanie energii i usuwanie blokad. Wiatr w Feng Shui. W Feng Shui, starożytnej chińskiej sztuce aranżacji przestrzeni, wiatr odgrywa kluczową rolę. Dobry przepływ chi, czyli pozytywnej energii, jest niezbędny do osiągnięcia harmonii i dobrobytu. Wiatr jest jednym z elementów, które wpływają na jakość chi w pomieszczeniu. Dzwonki wiatrowe, często stosowane w Feng Shui, służą do harmonizowania przepływu energii chi i odstraszania negatywnych energii. Otwieranie okien, regularne wietrzenie pomieszczeń pozwala na odświeżenie energii i usunięcie stagnacji. Wiatr. W medycynie chińskiej. W tradycyjnej medycynie chińskiej wiatr jest jednym z pięciu elementów, które wpływają na nasze zdrowie. Zaburzenia związane z żywiołem wiatru mogą objawiać się jako bóle stawów, skurcze mięśni, a nawet choroby psychiczne. Podsumowując, wiatr jest ściśle związany z energią chi. Jego dynamiczny charakter, zdolność do przemiany i oczyszczania sprawiają, że jest jednym z najważniejszych symboli w filozofii chińskiej i praktykach takich jak feng shui i medycyna tradycyjna. Energia.
Chi, siła życiowa w tradycyjnej medycynie chińskiej. Chi czytać Ci, to fundamentalne pojęcie w filozofii i medycynie chińskiej. Jest to uniwersalna siła życiowa, która przenika wszystko, co istnieje, zarówno świat materialny, jak i niematerialny. Można ją porównać do prądu elektrycznego, który napędza wszystkie urządzenia, z tą różnicą, że chi jest energią subtelną, niewidoczną dla oka. Czym jest chi siła życiowa? Chi jest podstawową energią, która animuje wszystko, od najmniejszej komórki po największe galaktyki. Ruch i zmiana. Chi jest w ciągłym ruchu, co symbolizuje zmiany, przemiany i rozwój. Połączenie yin i yang. Chi składa się z dwóch przeciwstawnych, ale jednocześnie uzupełniających się sił. Yin i yang. Yin reprezentuje energię żeńską, ciemność, zimno, a yang męską, światło, ciepło. Równowaga między yin i yang jest kluczowa dla zdrowia i harmonii. Do czego służy chi? Utrzymanie życia. Chi jest niezbędna do utrzymania wszystkich procesów życiowych, takich jak oddychanie, trawienie, krążenie krwi, zdrowie. Równowaga chi jest kluczowa dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Zaburzenia przepływu chi mogą prowadzić do chorób. Połączenie z kosmosem. Chi łączy nas z kosmosem i innymi żywymi istotami. Jak wykorzystywać chi? Istnieje wiele praktyk, które mają na celu poprawienie przepływu chi i utrzymanie jej równowagi. Qigong, zestaw ćwiczeń, które harmonizują ciało, umysł i ducha poprzez świadome kierowanie przepływem chi. Tai chi, sztuka walki, która łączy w sobie powolne, płynne ruchy i medytację, mając na celu poprawę zdrowia i zwiększenie energii życiowej. Akupunktura, starożytna metoda leczenia, która polega na nakłuwaniu określonych punktów na ciele w celu przywrócenia równowagi chi. Masaż, różne rodzaje masażu, takie jak masaż Tuina, mogą pomóc w rozluźnieniu mięśni i poprawie przepływu chi. Medytacja. Regularna medytacja pozwala na głębsze zrozumienie swojej energii chi i lepsze zarządzanie nią. Dieta, odpowiednia dieta, bogata w świeże produkty, może wzmocnić chi feng shui. Sztuka aranżowania przestrzeni w celu stworzenia harmonijnego przepływu chi. Jakie są objawy zaburzeń chi? Zaburzenia przepływu chi mogą objawiać się na różne sposoby, w zależności od tego, w której części ciała występują. Mogą to być bóle, bóle głowy, pleców, stawów, zmęczenie, chroniczne zmęczenie, brak energii, problemy trawienne, wzdęcia, zaparcia, biegunki, problemy emocjonalne, lęk, depresja, bezsenność, choroby, różne choroby, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Podsumowanie: energia chi jest fundamentalną siłą, która przenika wszystko, co istnieje. Rozumienie chi i umiejętność jej wykorzystania może prowadzić do lepszego zdrowia, szczęścia i spełnienia. Praktyki takie jak qigong, tai chi, akupunktura i medytacja mogą pomóc w utrzymaniu równowagi chi i poprawie jakości życia. Duch Święty a wiatr. W wielu tradycjach religijnych, w tym w chrześcijaństwie, istnieje głębokie symboliczne połączenie między Duchem Świętym a wiatrem. To powiązanie ma swoje źródło w Biblii, a konkretnie w Ewangelii według świętego Jana, gdzie Jezus mówi do Nikodema: trzeba wam się narodzić na nowo, wiatr wieje, kędy chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, kto narodził się z Ducha. Dlaczego wiatr nieuchwytność? Wiatr jest zjawiskiem naturalnym, które jest trudne do uchwycenia i zdefiniowania. Podobnie Duch Święty jest tajemnicą, której działania często są niewidzialne, ale których efekty są odczuwalne. Siła i moc. Wiatr może być delikatny lub burzliwy, niosąc ze sobą zarówno ukojenie, jak i destrukcję. Podobnie Duch Święty działa w życiu ludzi, przynosząc zarówno pociechę, jak i siłę do przemiany. Wolność. Wiatr wieje, gdzie chce, nie dając się ujarzmić, to odzwierciedla wolność działania Ducha Świętego, który działa niezależnie od ludzkich planów. Ożywienie. Wiatr przynosi życie, umożliwiając roślinom wzrost i rozwój. Podobnie Duch Święty ożywia wiarę w sercach wierzących. Inne biblijne odniesienia. Zesłanie Ducha Świętego. W Dziejach Apostolskich opisane jest wydarzenie Pięćdziesiątnicy, kiedy to na apostołów zstąpił Duch Święty w postaci gwałtownego wiatru. Elia na górze Horeb. Prorok Eliasz doświadczył obecności Boga jako cichego, delikatnego szmeru, co również można interpretować jako manifestację Ducha Świętego. Symboliczne znaczenie w sztuce i liturgii. Wiele dzieł sztuki sakralnej przedstawia Ducha Świętego jako gołębicę lub jako płomienie ognia, ale także jako wiatr. W liturgii chrześcijańskiej często używa się symboli związanych z wiatrem, takich jak świece, które symbolizują światło Ducha Świętego. Podsumowując, połączenie Ducha Świętego z wiatrem jest głęboko zakorzenione w tradycji chrześcijańskiej. Wiatr służy jako potężny symbol, pomagający nam zrozumieć tajemnicę i działanie Ducha Świętego w naszym życiu. Wiatr a Manitou. Połączenie w wierzeniach rdzennych Amerykanów. Pojęcie Manitou jest niezwykle złożone i różni się w zależności od plemienia, jednak ogólnie rzecz biorąc, Manitou jest postrzegane jako wielka duchowa siła, obecna we wszystkim, co istnieje. To siła życiowa, twórcza energia, która przejawia się w naturze, w ludziach, zwierzętach i przedmiotach. Wiatr, jako jedna z najbardziej dynamicznych i wszechobecnych sił natury, często jest łączony z Manitou, jest postrzegany jako oddech wielkiego ducha, który ożywia wszystko dookoła. Dlaczego wiatr jest tak ściśle związany z Manitou? Siła i energia. Wiatr jest potężną siłą, która może zarówno dawać życie, jak i niszczyć. Jest symbolem przemiany i odnowy. Nieuchwytność. Podobnie jak Manitou, wiatr jest nieuchwytny i tajemniczy. Jego obecność czujemy, ale nie możemy go zobaczyć ani dotknąć. Wszechobecność. Wiatr jest wszędzie. Przenika wszystko. To czyni go doskonałym symbolem Manitou, które jest obecne we wszystkim, co istnieje. Cykle życia. Wiatr przynosi zmiany pór roku, wpływa na wzrost roślin i zachowanie zwierząt, jest więc ściśle związany z cyklami życia i śmierci, co odzwierciedla cykliczny charakter rzeczywistości. Według wielu wierzeń rdzennych Amerykanów wiele plemion rdzennych Amerykanów miało swoich bogów wiatru lub duchów wiatru. Często były one przedstawiane jako starzy mężczyźni z długimi białymi włosami, którzy kontrolowali kierunki wiatru i mogli przynosić zarówno deszcz, jak i burze. Irokesi. U Irokesów wiatr był związany z boskością znaną jako Entsiu. W mitologii Su wiatr był często utożsamiany z wielkim duchem, który ożywił wszystko na ziemi. Wiatr w rytuałach i ceremoniach. Wiatr odgrywał ważną rolę w wielu rytuałach i ceremoniach rdzennych Amerykanów. Na przykład podczas ceremonii oczyszczania wiatr był używany Do oczyszczenia osób i przedmiotów z negatywnej energii. Podsumowując, wiatr dla wielu rdzennych Amerykanów był nie tylko zjawiskiem naturalnym, ale także potężnym symbolem duchowym, ściśle związanym z Manitou. Przedstawiał on siłę życiową, przemianę, a także tajemnicę i nieuchwytność kosmicznej energii.